To jest coś niesamowitego, że my to możemy oglądać tutaj z brzegu i patrzeć na to, co się dzieje na wodzie.
To jest doskonała forma promocji miasta. Ja jestem jakby przekonany, że część osób, którzy wybierają za miejsce destynacji urlopu Gdynię, też kierują się tym, co się w tej Gdyni dzieje w wakacje.
Volvo Ocean Race globalnie, Volvo Gdynia Sailing Days tutaj regionalnie w Polsce. To bardzo pięknie grało.
Dużym wydarzeniem są Mistrzostwa Europy klasy 29er, czyli tej przygotowawczej do 49era i większość z tych zawodników, z którymi tutaj rozmawiam, ma marzenie wystartować kiedyś w Igrzyskach Olimpijskich.
To jest 20. edycja tej imprezy, która jest największą imprezą w Polsce. To pokazuje, że to jest strategiczna impreza właśnie dla miasta Gdyni. My wiele, wiele lat temu rozpoczęliśmy przygodę z żeglarstwem i już dzisiaj możemy to potwierdzać tylko i nie bronić tej tezy, że Gdynia to jest żeglarska stolica Polski. Bardzo wiele osób przyjeżdża do nas na Volvo Gdynia Sailing Days. Mamy Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, też Mistrzostwa Polski i z tego jesteśmy bardzo dumni.
Mamy dwa ważne wydarzenia. Jeśli chodzi o rangę imprez międzynarodowych, to największe będą Mistrzostwa Świata w klasie 29er 29, gdzie spodziewamy się blisko 160 załóg uczestniczących w tej imprezie. Natomiast z drugiej strony niezwykle ważną imprezą jest Puchar Trenerów Jacht Klubu Polski Gdynia, rozgrywany również pod nazwą Kinder, przy współpracy z firmą Ferrero Kinder Sport Plus, gdzie rzeczywiście chcemy promować nie tylko samo żeglarstwo, ale aspekty edukacyjne, aspekty, wszystkie walory żeglarstwa jako formy aktywności ruchowej, jako sportu, który uczy, sportu, który edukuje, sportu, który powoduje, że rzeczywiście młodzi ludzie szybko mogą stać się obywatelami świata.